Kurde, gdyby tylko ktoś mógł mi pomóc. Przecież ten pierwszy kontakt nie jest wcale taki trudny. Chyba wiem, jak mogę mu pomóc. Zobacz, to jest platforma Virtual Pitch, twój osobisty trener, plan rozwoju, bo znajdziesz na niej program Sztuka Pierwszego Kontaktu, ale także motywator. Dzięki niej będziesz wiedział, co robić, będziesz mógł kontrolować swój postęp, a także będziesz mógł motywować się swoimi osiągnięciami, jednocześnie trenować przyjęcia. Nie będziesz musiał się zastanawiać nad tym, dlaczego piłka ucieka Ci spod nogi podczas przyjęć. Nareszcie koniec z chaosem. Co najpiękniejsze, przed treningiem w kalendarzu ustawiłem sobie trening na dziś i pojawił mi się on w zakładce, która znajduje się na platformie o nazwie Trening na dziś. I z tego względu nie muszę przeszukiwać całego planu treningowego, aby wiedzieć, co dzisiaj robić. 12. Jest, jest. 12. 12. 8. 6.
Wow, ale jakość kontaktu i tak świetnie skoordynowałem to z obserwacją, to naprawdę działa.
To co, dołączasz?